Witam serdecznie. Z tej strony ezoja. Mam na imię Ania i zapraszam Was na odczyt energetyczny piątkowego dnia 27 sierpnia 2021. Dzisiejsze czytanie energetyki dnia będzie z kart światła i cienia. Zapraszam serdecznie. Podgląd na karciuszki. Jeszcze raz oczyścimy. Karty, pokażcie energetykę dnia piątkowego na 27 sierpnia 2021. 9 kielichów. Szczęście i radość nas będzie wspierać, wzmagać i duszę rozpierać. Bardzo dogodny, pogodny, energetycznie, pozytywnie zaczynający się nas może czekać dzień. Bardzo fajnie. W poczuciu dostatku. No i karta Koło Fortuna. Początek dnia bardzo optymistyczny, pogodny, w odczuciu pełności, obfitości i pozytywnych wrażeń, pozytywnych wibracji, pozytywnych myśli. Jednak druga połowa dnia może być taka troszkę zaburzająca, też szczęście, ale nie tak, że Was zaniży, że będziemy smutniejsi, tylko po prostu gdzieś się coś wzburzy. Może nam się wydawać, że mamy pod górkę, może nam się wydawać, że los nie sprzyja nam. Niemniej jednak finalnie może się to zamienić w coś dobrego. Nie taki diabeł straszny, jak go malują, jak go opisują. To, co się wydarzyć może w drugiej połowie dnia, może być chwilowe, tymczasowe i to, co się wydaje na początku niewygodne i nie po drodze, finalnie okazać się może czymś pozytywnym. Szczególnie, że karta pierwsza, taka na pierwszym planie jest dziewiąta kielichów, mówiąca o satysfakcji. To jest karta dodatkowa, dopełniająca do tej drugiej, więc mimo tego, że będzie gdzieś momentami pod górkę, będzie momentami nieprzychylnie, momentami w odczuciu, że coś nam może nie wyjdzie tak, jak planujemy, i tak nam wyjdzie, i tak będzie pozytywnie, w obfitości, w spełnieniu i radości, czego oczywiście sobie i Wam wszystkim życzę. Miłego piąteczku, mamy przed nami już weekendzik, zatem miłego weekendu, bo przed nami również. Niech się spełnia i wypełnia to, co macie w serduchu ukryte. Pozdrawiam Was, ezoja, pa pa.